Psy 2. Ostatnia krew. Wita Was wujek Czarek na swoim kanale. Tu, jesteśmy cały czas tu, znowu, w kulturalnej kuźni na Wilanowie. Miejscu bardzo gościnnym i jak widzicie, bardzo bogatym. Ten zastawiony suto stół, tak wygląda na co dzień moje życie. Życie gwiazdora. Zaczynamy Psy 2. Drugą część, bo dwa. Tam jest parę tekstów takich fantastycznych w Psach 2, Ostatnia krew, które gdzieś tam umknęły, a szkoda. Jest piękny tekst, który chciałbym zadedykować dzisiejszym czasom, który wypowiada Bogusław Linda, kiedy spotyka się z tym oprawcą z Rosji. Ja mówi coś tam, go pyta, kim on jest, czy jest politykiem, a Bogusław mówi, bandytą mogę być, ale nigdy nie politykiem.
Co ty się teraz bawisz? Politykę? Nie. Bandytą mogę być, nie politykiem.
Czyli już wtedy mieliśmy wyrobione zdanie o tej rasie społecznej. No. O, widzicie, stół się giba. Fajnie, że mam taki bogaty stół, stoliczek, który się nie nakrywa. Drugi tekst taki, który mój ukochany, już wam pewnie mówiłem niejednokrotnie, to jest właśnie jak przyjeżdżamy do ruskich po te pieniądze, siedzimy w tym aucie, tam zdaje się broń przeładowujemy i Żmijewski patrzy na ten dom. Rosjan mówi, jak to nam się uda, to reszta jest łatwa, jak kobiety. To jest genialny tekst. Bardziej seksistowskiego tekstu nie ma w kinematografii polskiej. Gratuluję ojcze Mateuszu.
Gdy to załatwimy, to reszta jest łatwa jak kobiety.
A jeszcze z tych takich moich ulubionych tekstów jest tekst oczywiście Bogusława, kiedy ja wpadam do niego do domu, mówi tak: co ty w nocy mnie zrywasz? Przecież stara chciała mi coś tam łeb urwać. I patrzy, że wódka jest na stole, mówi, a zresztą polej. No i potem piją i rozmawiają o kobietach. I tam jest parę takich tekstów o kobietach. Jest mój ukochany tekst, kiedy ja mówię do Franca, mówię, no wiesz, bo mówię do niego, bo ty źle szukasz kobiet, bo ty szukasz kobiet w rynsztoku. A ja moją Mariolkę zapoznałem w bibliotece. To jest mój ulubiony tekst. Ja moją Mariolkę zapoznałem w bibliotece. No jak w bibliotece zapoznałem, on tak się śmieje, mówi, to co, dziewicą była? Była. Była, znaczy, że potem żeśmy się pokłócili, ale była, przestań, Francuz, żona. I tam są trzy takie teksty. On mówi, żona. On mówi, żona. Żona.
W tych słowach żona, żona, zawarliśmy z Bogusławem wszystkie rozwody świata. Dlatego kochamy swoje żony.
No Franc. Przecież ty nigdy nie znajdziesz porządnej kobiety. No tak, bo ty szukasz w rynsztoku kobiet. Tak, a ja moją Mariolkę zapoznałem w bibliotece.
Tak?
Tak.
A dziewicą była?
A żebyś wiedział, że była.
A jak z nią tego?
Znaczy wiesz, jak żeśmy się poznali, to była. No bo potem żeśmy się pokłócili. No i ty weź przestań, dobra, to jest moja żona.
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 W momencie, kiedy nas ścigają Rosjanie i strzelają do nas, pierwszy strzał oddaje Artur Żmijewski. Wyciąga pistolet i robi tak psz. I ja pamiętam, że to był duży problem, bo Artur stracił słuch na jakiś czas. Po prostu za blisko ucha se strzelił i zaczęły się problemy. Muszę go zapytać, jak go spotkam, czy wszystko w porządku, bo parę lat minęło, a myśmy na ten temat w ogóle nie rozmawiali. Ale pamiętam, że sam się zastanawiałem, że kurczę, no coś w tym jest. No bo jednak nie wiem, czy to jest zadanie aktora przewidzieć, czy pirotechnika, czy kierownika produkcji, no bo ktoś powinien powiedzieć, słuchaj, jak będziesz tak blisko strzelał, no to możesz ogłuchnąć. To trzeba wsadzić aktorowi może jakiś korek do ucha i wtedy niech se strzela. No przecież to jest huk. To po pierwsze. Po drugie, ja pamiętam kiedyś, na szczęście byłem w wojsku, przy jakimś filmie, chłopaki też na próbie wybiegali, tacy policjanci i strzelali tam za kimś. Ja mówię, słuchajcie, źle stoicie. Bo jak dostaniecie naboje, zaczną łuski wylatywać, to będą was, mówi, no wybije ci oko taka łuska, przecież to z bardzo dużą szybkością wylatuje. No ale oczywiście operator mówi, no bliżej musicie być w kadrze, bo nie mam was dwóch. A jeden się odsuwa od drugiego. Ja mówię, słuchajcie, będzie afera. No i rzeczywiście. Tu, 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 tu i chłopakowi twarz poparzyło, bo te łuski go pobiły. Także tutaj ja się bardzo boję wybuchów na planie. Wybuchy na planie, strzały na planie. Musi być wszystko pod kontrolą pirotechnika. Ja zawsze mam oddać strzał na planie, wyciągam rękę, czekam na ciszę, on mi wkłada pistolet do ręki, trzymam go zawsze lufą w dół. On melduje, pirotechnik mówi, pistolet gotowy do oddania strzału.
Cisza, kamera, łączyć, akcja. Pff, oddaje strzał, koniec ujęcia. Zabiera mi, wyciąga z dłoni pistolet, zabezpiecza go, koniec, nie ma tak. Nie ma tak, że to jest zabawka. Z bronią nie ma żartu. Jeszcze z takich tekstów moich ulubionych to jest to, jak <clears throat> muszę pędzić, bo Franz do mnie zadzwonił właśnie, że robimy akcję, że trzeba zablokować ulicę. No a potem mnie do więzienia, do aresztu i tak biorą. No to powiem wam, że tam jest taka scena z żoną. Ona mówi, gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Znowu na lumpy, tam w domu masz, to bierz. I tam kieckę podciąga, a on ją leje na odlew. I mówi taki tekst. Mnie się to podobało, ale potem dziewczyny mnie nie lubiły. No i ten tekst brzmi następująco. Mówi, wy, Franz nie ma racji, mówi. Wy nie jesteście złe. Bo Franz zawsze mówił, bo to zła kobieta była, nie? A tu jest jakby dialog, jakby taka odpowiedź twórcza do tego tekstu, kiedy ja mówię, wy nie jesteście złe, wy jesteście po prostu bezdennie głupie. Nie zgadzam się z tym tekstem do końca.
Gdzie znowu? Kto to był?
Franz, muszę iść.
Na wódkę!
Nie kurwa, na dziwki.
Nigdzie nie pójdziesz!
Daj spokój, to poważna sprawa.
Chcesz się rżnąć? To mnie rżnij. W domu masz. Gdzie cię nosi?
Przestań, kobito, to nie są żarty! Puszczaj, puszczaj! Franz nie ma racji. Wy nie jesteście złe. Wy jesteście tylko bezdennie głupie.
Dwie rzeczy były nieprawdopodobne w tym filmie. Ja myślałem, że się pochlastam i spalę ze wstydu, słuchajcie. Rosjanina głównego gra Sergey Shakurov. Jeden z najwybitniejszych aktorów rosyjskich wszechczasów. Sergey Shakurov. Dwóch poznałem gigantów w Rosji, gdzie każdy Rosjanin po prostu na kolana jak do cara. To jest Sergey Shakurov i pan Karaczeńcew. Z obydwoma miałem przyjemność występować. I powiem wam, pan Shakurov przyjechał, siedzi w Łodzi, w pokoju produkcyjnym. Pokój produkcyjny to takie gówno, 4 na 2, wiadomo, komunistyczne, pokomunistyczne, śmierdząca cholera, okropne miejsce. W każdym razie, no, pokój produkcyjny, herbata, rozumiesz, prawie że na żyletki gotowana. Dramat. No ale pokój produkcyjny, pan Shakurov tak siedzi. Myśmy się przedstawili z chłopakami, dzień dobry, dzień dobry, zdrastwujcie, zdrastwujcie. No jedziemy na plan. Cezary Pazura, Bogusław Linda, tam wsiadamy do busów, do taksówek typu Mercedes. No i pojechaliśmy.
Na planie potrzebna była Wołga zielona, która tam potem miała się spalić, miała gdzieś uderzyć w drzewo, miała wypaść. I to był rzęch, pusty w środku rzęch, można powiedzieć taka puszka, pozbawiona wszystkiego. Pozbawiona, tam tylko podłoga była taka byle jaka, nie było krzeseł, nie było nic. Były takie tylko drągi metalowe, które trzymały tę budę, żeby mogła dojechać na plan, bo za chwilę się miała spalić, czy się miała rozpaść zupełnie. Taka konserwa jeżdżąca na kółkach. Dramat, syf, malaria. Wyobraźcie sobie, no i kaskader musiał doprowadzić to coś na plan i dosadzili mu pana Szakurowa, tę wybitną gwiazdę. I ja pamiętam, żeśmy byli na planie, kiedy ta Wołga się doczłapała na plan. I wysiadł z tej Wołgi, siedział na jakichś pudełkach, czy na jakimś zwiniętym płaszczu, trzymając się takiej rury. Ten samochód nie miał nic, nawet resorów, wszystko zabrali. I wyszedł taki czerwony, wkurwiony gwiazdor rosyjski. Nie powiedział słowa, tylko usiadł. I tak siedział, taki godny pan. I ja wiedziałem, o co chodzi. Ja mówię, Boże, jaki wstyd. Władek się domyślił, tam zrobił awanturę. Mówię, czyście oszaleli. No, taki był stosunek wtedy Polaków do Rosjan. Taki niecodzienny, powiedziałbym, i bardzo nieładny. No, kompletne przeciwieństwo stosunku do Rosjan prezydenta Trumpa, który wreszcie chce zakopać ten rów nienawiści. Chcą sobie podać rękę. No i sobie wybudują swój rurociąg znowu nad Polską. Dobra, ale już jak najdalej od polityki. Tam jeszcze była taka scena. Ja, słuchajcie, wy nie wiecie, jak się kręci sceny, kiedy ludzie tańczą, a nie umieją. <laughs> Znaczy umieją, ale tak niekoniecznie dosadnie. Jest taka scena właśnie, gdzie Shakurov rozmawia z Wolfem, czyli ze Żmijewskim, na tym balu z Rosjanami, bo on zaprasza na wódkę i na kawior i na dziewczynki, nie? No i Żmijewski dostał dwie dziewczyny, statystki, takie ładne, wyższe od niego i mieli takie niby rosyjskie, takie a Shakurov tańczył tam z drugą tamtego i mają dialog. A ty pamiętasz coś tamtego? No i tak dalej. Taką scenę gra się w ten sposób, że w ogóle muzyka nie gra, tylko masz takie hmba, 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 masz rytm i potem tylko i gadasz dialog. Jeszcze ci taką filtr składą, żebyś nóżkami nie tuptał, nie zatuptywał sobie tekstu, bo tekst to jest 100%, czyli to, co się nagra na planie, słychać potem w kinie. No i ja pamiętam, oni się męczyli tak. Zobaczcie ta scena, wyłączcie fonię w tej scenie, zobaczcie, że oni kurwa w ogóle nie umieją tańczyć, kurczę. Chciałem powiedzieć. W ogóle. W ogóle. To, co robi ojciec Mateusz, to powinno być karalne. Ale i oni tak pląsają z tymi dziewczynami, był ten tekst. Pamiętam, że ta scena no nie szła, no ale jest w filmie, bo musiała być, bo ona tam charakteryzuje bohaterów. Wyłączcie fonię i zobaczcie, jak oni Podrygują, to jest straszne. Często jak chcecie zobaczyć, czy aktorzy grają naprawdę, wyłączcie fonię. Jakieś ruchowe sceny. Albo na przykład walki. Wyłączcie fonię, żeby nie było puf, puf, bo to jest sugestia. Zobaczycie, że tam się nie biją, oni się kochają. <laughs> Jest numer w tym filmie genialny. Producentami tego filmu byli między innymi Wojciech Fibak i kolega Nawrocki. To byli nasi przyjaciele majętni. No, ponieważ film powstał, ta piosenka jest, pamiętacie? Pisana dla pieniędzy, ta piosenka jest pisana dla pieniędzy. Ten film generalnie też miał być dla pieniędzy. Na zamówienie. No co tu dużo mówić? No przyszli producenci, mówią, ty Władek, no napisz dwójkę, tak się robi na świecie. Nie wiem, czy Władek miał taki pomysł, żeby kontynuować losy bohaterów, no ale jakby sukces, nie pieniądze, ale sukces spowodował, że ta dwójka jednak powstała. No i to były prywatne pieniądze prywatnych ludzi. Między innymi był właśnie Wojtek Fibak i kolega Nawrocki. Tak czy inaczej, to nie są ludzie, którzy są rozrzutni. Powiedziałbym nawet, że są oszczędni. Dlatego mają pieniądze. I ostatnie sceny są gdzie? Na Hawajach. Jest Bogusław Linda, jest dziewczyna jego ukochana Nadia, jest ocean, w tle kamienie, szumi ocean, wieje wiatr, palma, która się ugina i kuń. Znaczy koń, no taki, nie wiem, element dzikości tej natury czy coś. Boguś w kapeluszu, w jakimś takim kocu, czy w czymś meksykańskim. W każdym razie w ubranku. No. I ekipa jedzie na Hawaje. No co? Musi jechać operator jeden. Już nie będzie, że szwenkier stoi, że oświetleniowiec. Nie, nie ma, nie ma. Tylko jedzie Edelman, bo trzeba ciąć koszty. Jedzie reżyser, no bo musi, no to jest jego film, tak? Pasikowski, czyli jest dwóch chłopaków i trzeba zapłacić bilety lotnicze, hotele i tak dalej. Musi być aktorka, trzy. Linda, no wiadomo, bez Lindy to w ogóle nie ma kinematografii polskiej. I musi... I koniec. No aha, no i kierownik produkcji, no musi, nie? Ktoś musi tam przypilnować, kanapki kupić, diety rozdać, tak. 5 osób. No i wyobraźcie sobie, Przychodzi kolega dźwiękowiec i mówi, ja muszę jechać na Hawaje. Wszyscy mówią, no ale jak byś jechał na Hawaje? No weźmiesz, przecież są, bo nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli chcesz jakiś efekt, to na przykład w Ameryce, w Polsce też już teraz jest, są płyty. Na tych płytach masz efekty nagrane, których nie musisz nagrywać na planie, bo to jest niemożliwe. Na przykład kula kaliber 9 wchodząca w ciało mężczyzny białego, który waży 85 kilo. I takie coś jest. Jak Boga kocham. Albo tak. Kula 9 mm wchodząca w ciało kobiety czarnej lat 35,5. <laughs> I to jest taki bank. No więc tłumaczę temu dźwiękowcowi, ty, no ale chłopie, no jak? Tyle pieniędzy będziemy ci zapłacić, żebyś ty z mikrofonem stał nad oceanem? Mówi, nagramy Bogusia, wiesz, na byle jak. Podłoży to na postsynchronach w Łodzi, w studyjnych warunkach. Nie takie rzeczy się robiło. On mówi, nie, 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 nie. A pojedziesz se nad Bałtyk, naglasz se morze i się podłoży. No przecież co za... A dźwiękowiec mówi, nie. Ocean brzmi inaczej niż Bałtyk. Ja nie biorę odpowiedzialności za dźwięk, wycofam nazwisko, szantaż. Szantaż emocjonalny. Nazwisko z napisów i ten. No i oni za głowę. Telefony do tego Fibaka. Mówią, ty trzeba kupić jeszcze jeden bilet, bo musi jechać dźwiękowiec. Nagra, jest taki specjalny, profesjonalny ten magnetofon. Wiem, bo go niejednokrotnie włączałem na ujęciach, albo wyłączałem, albo mi przeszkadzał, albo mnie szlag trafiał, albo aktor mi psuł. Jak produkowaliśmy właśnie Sztosa, to pan Edward Lubaszenko był łaskaw wjechać w dźwiękowca autem i rozpierdzielił nagrę, za którą potem ja, producent, musiałem płacić. Więc wiem, ile to dziadostwo kosztuje. No i jedzie ten dźwiękowiec z tą nagrą, z tym mikrofonem, bo on musi nagrać Ocean. Moi drodzy, zdradzę wam słodką tajemnicę. Zachwycony Hawajami, podniecony tym, że jest za granicą, w tamtych czasach nasz dźwiękowiec poszedł nagrywać szum oceanu, na który się tak uparł, że musi być prawdziwy, ale nie przewidział jednego, że na Bałtyku są trochę mniejsze fale niż na oceanie. Tam na Hawajach to surferzy korzystają z fal wielometrowych. Poszedł bidulek z tą nagrą, jak go pierdzielnęła fala, tak mu zalała nie tylko jego, ale tę nagrę. Nagra nie działa, mokra. Nie da rady. Więc to, co słyszycie w filmie Psy 2 Ostatnia Krew, to jest Bałtyk.
Yes! Chyba z Juraty albo z Kołobrzegu. <laughs> Ale wam tajemnicę zdradziłem. No, przynajmniej ja znam taką wersję. Być może to jest wszystko nieprawda, co mówię, a być może to jest wszystko prawda. A ja jeszcze jedno muszę wam powiedzieć, nieprawdopodobne. Jak graliśmy tę scenę w cementowni, gdzie mi palec ucinają, to powiem wam, ja wtedy mieszkałem w Łodzi na Retkini i miałem wannę w mieszkaniu, w którym pomieszkiwałem. Tam była taka wanna, miała zepsuty korek. Znaczy, jak się nalało wody, to on trochę trzymał, ale ona tak niepostrzeżenie, ta woda umykała do kanalizacji. Ja byłem tak strasznie zmęczony już któregoś dnia i tak ściągnąłem pojechałem w brudnych ciuchach do domu, bo nawet nie miałem gdzie się rozebrać. Mówię, w domu to zrobię. Zdejmę te ciuchy, zapakuję do wielkiego wora, oddam to potem do produkcji, niech se zrobią co chcą, bo już jest po tych sekwencjach. I tak pamiętam, zdjąłem ten syf taki oklejony w tym cemencie i tak wlazłem sobie do wanny i tak się położyłem, tak. Tak. I zasnąłem. Woda niepostrzeżenie umknęła do kanalizacji i wujek Czarek budzi się tak po kwadransie już bez wody i mam takie... Ja nie mogę wstać. Mam takie... Co się okazało, że ten cały cement, który ze mnie się zmył, mnie przyszwajcował do wanny. Już zastygał. Jak gdybym poleżał jeszcze 5-10 minut, to by mnie musieli młotkiem odbijać od wanny. Ale udało się jakoś wyrwać z małymi ranami tylko. Takim troszkę się pokaleczyłem. No, gorzej z wanną. No, ale przestała przeciekać. Trzyma do dziś beton. Pozdrawiam Was bardzo gorąco i serdecznie. Więcej grzechów nie pamiętam. Za wszystkie serdecznie żałuję. Czekam na Psy 3. Będzie Psy, Psy 2, Psy 3, Psy 2 Ostatnia Krew i Syn Psa, Sukinsyn. Czwarta część. Dawajcie lajki. A propos lajki. Lajki. To są te palce lajki. Inne palce to nie są lajki. To są zupełnie inne nie lajki. Dawajcie lajki, wpadajcie do mnie na kanał. Będziemy się spotykać, tak jak wam obiecałem, co tydzień. I błagam, dawajcie mi jakieś tematy, bo staję się pusty. Warszawa jest pusta bez ciebie. Warszawa jest pusta bez ciebie. Głos trzeba mieć. Na razie. Lajki.